Ten odcinek powstał dzięki pomysłowi jednego z naszych widzów. Pamiętajcie, że twórcy pomysłów, które zrealizujemy, otrzymają od nas koszulki Teamu Globalistów. W ciągu ostatnich trzydziestu lat polska gospodarka powiększyła się prawie dziesięciokrotnie, startując z poziomu około sześćdziesięciu miliardów dolarów w momencie, kiedy dopiero co wydostaliśmy się spod radzieckiej strefy wpływów, kończąc teraz na ponad sześciuset miliardach. Wielu starszych ludzi wspomina jednak z tęsknotą erę komunizmu, najprawdopodobniej głównie ze względu na jakby nie patrzeć większą równość społeczną niż w erze kapitalizmu. Jednak wskaźniki mówią same za siebie, że nawet pod względem zarobków do wydatków jesteśmy sobie w stanie pozwolić aktualnie na niemal pięć razy więcej niż trzydzieści lat temu. Tak więc można powiedzieć, że żyjemy w złotej erze. Wielu jednak spekuluje obecnie nad tym, w którą stronę pójdzie nasz kraj. Tym bardziej biorąc pod uwagę spowolnienie światowej produkcji oraz pandemię, która już teraz doprowadziła do gwałtownych spadków na światowych giełdach, a to może już niedługo przełożyć się także na kieszenie zwykłych ludzi, którzy jeszcze nie są do końca świadomi tego, co zdaje się być powoli nieuniknione. Polska pomimo tego, że wciąż się rozwija, może teraz napotkać na swojej drodze naprawdę wielki problem. Dlatego my w tym materiale skupimy się na tych pozytywnych, jak i negatywnych aspektach, jakie nas czekają i jaki to może mieć ostatecznie skutek na nasz kraj do dwa tysiące trzydziestego roku. Rok dwa tysiące dwudziesty zaczął się dla polskiej gospodarki całkiem pozytywnie, ponieważ dobre warunki pogodowe oraz nadrabianie zaległości produkcyjnych z końcówki dwa tysiące dziewiętnastego roku przyczyniło się do tego, że polskie P K B w pierwszym kwartale tego roku w dalszym ciągu powinno rosnąć na względnie bezpiecznym poziomie około trzech procent. Jednak ekonomiści potwierdzają, patrząc na przykład chociażby Włoch, że w drugim i trzecim kwartale, czyli w okresie wiosny i lata, możemy spodziewać się zdecydowanego i gwałtownego spowolnienia polskiej gospodarki, której to wzrost w jednym ze scenariuszy może zredukować się nawet do poziomu jednego procenta w tym roku, a to zdecydowanie nie powinno napawać nas optymizmem. Tym bardziej, że ostatnio wciąż słyszymy o rosnącej w naszym kraju inflacji, która jako jeden z czynników takich jak globalne ocieplenie przyczyni się do wzrostu cen dóbr takich jak jedzenie czy energia nawet o cztery procent. To jednak nie powinno nas aż tak martwić, ponieważ inflacja w dwa tysiące dwudziestym roku ma nieco spowolnić, ponieważ nasz wzrost gospodarczy także ma być mniejszy, a według teorii ekonomicznych są to zjawiska ściśle ze sobą powiązane. Sprawy mają się jednak zdecydowanie inaczej, jeśli spojrzymy teraz na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pomimo że widzimy aktualnie regresję gospodarczą spowodowaną pandemią nowego chińskiego wirusa, ekonomiści przewidują, że następny rok, mówiąc kolokwialnie, może po prostu wystrzelić, ze względu na chęć rozłożenia już zaoszczędzonych przez wiele korporacji pieniędzy na nowe projekty. To samo tyczy się również Polski. Do tego dochodzi obniżenie cen ropy naftowej, która na przełomie końcówki lutego i początku marca spadła o dwadzieścia sześć procent, A to dla przeciętnego Polaka oznacza niższe ceny na stacjach paliw. Oczywiście nie spodziewajcie się, że pojedziecie na przykład jutro zatankować i zapłacicie mniej niż cztery złote, ponieważ najpierw muszą zostać wykorzystane rezerwy, a cena musi się ugruntować. W perspektywie całego państwa niższe ceny ropy to oszczędności, ponieważ Polska jest dziewiętnastym największym importerem ropy na świecie. To przełoży się na gwałtowny wzrost inwestycji, które mogą zostać zasilone zaoszczędzonymi w ten sposób pieniędzmi. Dodatkowo w Polsce branża logistyki i transportu jest jedną z najszybciej rozwijających się w Europie, a nasze państwo jest w tej kwestii europejskim gigantem, który dostarcza wszelakie towary w różne części Europy. Tak więc w przypadku, kiedy udałoby nam się uporać z epidemią, aby ta nie zebrała większego żniwa w naszym kraju, następne lata mogłyby okazać się dla nas jednymi z tych najbardziej owocnych. Jednak tutaj ważne jest także to, aby jednak naszemu niemieckiemu sąsiadowi nie życzyć źle, a sytuacja z nowym chińskim wirusem została opanowana w miarę możliwości jak najszybciej, ponieważ Niemcy to nasz największy partner handlowy, a niemal jedna trzecia polskiej gospodarki opiera się właśnie na wymianie handlowej z Niemcami. Pocieszające jest również to, że Chiny, które są naszym drugim największym importerem, powoli wracają do normalności, a nowych przypadków zachorowań jest już mniej niż sto dziennie. To wszystko powoduje, że nasz kraj ma niepowtarzalną wręcz okazję do tego, aby zaraz po uporaniu się z nowym wirusem osiągnąć naprawdę duży wzrost gospodarczy. Jeśli udałoby nam się utrzymać ten kurs, to tak jak informuje McKinsey oraz Forbes, Polska ma predyspozycję do tego, żeby zagościć wśród globalnej czołówki liderów gospodarczych oraz stać się stałym członkiem G dwadzieścia, do którego zalicza się dwadzieścia najsilniejszych państw świata. Jeśli udałoby nam się jakimś cudem wykorzystać obecną sytuację i wzrost gospodarczy oscylowałby na poziomie czterech procent, to do dwa tysiące trzydziestego roku przeciętny Polak stałby się bogatszy od przeciętnego Hiszpana, ponieważ pod względem P K B na mieszkańca stalibyśmy się równi. Jednak biorąc pod uwagę niższe ceny, moglibyśmy sobie na zdecydowanie więcej pozwolić, przez co Polacy żyliby lepiej niż Hiszpanie, a biorąc pod uwagę fakt, że w tym zestawieniu w ostatnich latach osiągnęliśmy wzrost na poziomie około pięciu procent, to napawa to optymizmem. I jeśli tylko nic takiego jak kryzys nie pokrzyżuje nam planów, to będziemy na dobrej drodze, żeby dogonić pod względem jakości życia naszych zachodnich sąsiadów. Na rozwój biznesu w Polsce wpływać będzie też program budowy stu obwodnic dla najbardziej zatłoczonych miast w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego, dzięki któremu zbudowanych ma zostać osiemset dwadzieścia kilometrów najwyższej jakości dróg. Plan ten ma kosztować dwadzieścia osiem miliardów złotych, a pokryty zostanie z Krajowego Funduszu Drogowego oraz dofinansowań unijnych na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Oprócz tego do dwa tysiące trzydziestego roku Według rządowych ustaleń już większość polskich miast ma być ze sobą połączonych drogami szybkiego ruchu oraz zostanie dokończony wschodni odcinek autostrady A dwa, która jest jedną z najważniejszych dróg w naszym kraju, ponieważ stanowi fragment drogi międzynarodowej E trzydzieści, która umożliwia trasę rozpoczynającą się w Irlandii, a jej końcówka łączy się z drogami prowadzącymi bezpośrednio do Chin. Co więcej, jak dowiadujemy się z najnowszych informacji dotyczących Centralnego Portu Komunikacyjnego, czyli inwestycji wartej trzydzieści pięć miliardów złotych, które uległy poprawie, potrzebujemy oprócz szczęścia wykonać jeszcze wiele pracy. Jak informuje nas portal McKinsey kropka com, Polska musi przede wszystkim poprawić produktywność i automatyzację, ponieważ są to czynniki, które na moment obecny blokują, ale mogą determinować wzrost gospodarczy naszego państwa w przyszłości. Mowa tutaj głównie o gałęziach takich jak rolnictwo, produkcja, energetyka oraz w szczególności górnictwo, które najbardziej odbiega na tle pozostałych, przez co produkcja na przykład węgla zdaje się być nieopłacalna. Problem ten można rozwiązać korzystając z najnowszych technologii wydobycia. Oprócz tego Polska jest jednym z największych producentów dwutlenku węgla w Europie, ale i na świecie. Jest to bezpośrednio powiązane z energetyką w naszym kraju, która opiera się w głównej mierze na węglu, a liczba ta to aż osiemdziesiąt procent. Musimy coś zrobić z tym fantem i znaleźć inne rozwiązanie dla produkowanego przez nas węgla i przejść transformację energetyczną, ponieważ już teraz, rok w rok możemy zaobserwować problem, jakim jest smog, który, jak podaje Ministerstwo Zdrowia, z roku na rok zabija coraz więcej Polaków, a w dwa tysiące czternastym roku przyczynił się do przedwczesnego zgonu prawie pięćdziesięciu tysięcy naszych rodaków. Dlatego, jak sami widzicie, potrzebujemy zmian. Polska do dwa tysiące trzydziestego roku zmieni się diametralnie, aczkolwiek przed nami jest teraz ciężki okres, który może prowadzić zarówno do spowolnienia rozwoju naszego państwa, jak i jego przyspieszenia. Aktualnie na świecie nie jest najlepiej, a zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę obecną pandemię, która już teraz doprowadziła do upadku wiele zagranicznych korporacji i potrząsa światowym rynkiem. To od nas zależy, czy wyjdziemy z tego silną, ale zarazem obronną ręką, czy może dalej pozostaniemy zwykłym średniakiem. Dziękuję Wam za uwagę i liczę na to, że zostawicie pod tym filmem łapkę dla zasięgu oraz subskrypcję, ponieważ im więcej Was jest, tym silniejszą społeczność tworzymy. Ja dziękuję Wam za uwagę i odsyłam Was na mojego Instagrama globalista podłoga Y T, gdzie na bieżąco staram się relacjonować to, co się dzieje na świecie, ale i u mnie. Pamiętajcie, że ten jeden follow ma olbrzymie znaczenie dla całokształtu mojej działalności, więc liczę na Was. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia niebawem. Cześć.